Znowu Litwa, ale tym razem w Korczynie, gdzie mieszkają Korczyńscy i Justyna Orzelska ze Starym. Obok jest zaścianek bohaterowiczów, gdzie psy na chujach hejnał grają. Ogólnie typowa wiocha zubożałej szlachty. Oba spoty mają ze sobą niezłą kosę. Justyna nie wie, jakiego chce chłopa. Odmawia Zygmuntowi Korczyńskiemu, Teofilowi Różycowi. Mech, ogólnie słabo z tymi chłopami. A, chłopami. Tak, chłopami, no racja. Justynie spodobał się chłop, szlachcic. Chłoposzlachcic, jeden z bohaterowiczów, dokładnie to Jan. No i spędzają razem czas, płyną na mogiłę powstańców styczniowych i Justyna bywa na tym zadupiu bohaterowiczów, co wam wcześniej mówiłem. No i Justyna lubi spędzać z nimi czas. Ogólnie dużo informacji o powstaniu styczniowym, jak tam wyjeżdżali, się bili i nie wrócili. No i cóż, i ogólnie się pogodzili bohaterowiczowie z Korczyńskimi. Jan i Justyna planują ślub. Marta Korczyńska spotkała Anselma, którego kiedyś kochała, ale go nie chciała, ponieważ był biedny i wszyscy się cieszą. Koniec.